Nadzieja dźwiga się w porę ze wszystkich miejsc, jakie poddane są śmierci. Nadzieja jest jej przeciwwagą. W niej świat, który umiera, na nowo odsłania swe życie. Ulicami przechodnie w krótkich bluzach, z włosami, które spadają na kark, przecinają ostrzem swoich kroków przestrzeń wielkiej tajemnicy, jako rozciąga się w każdym z nich między śmiercią własną i nadzieją. Przestrzeń biegnącą w górę jak głaz słonecznej plamy odwalony od drzwi grobowych. W przestrzeni tej, w najpełniejszym świata wymiarze, jesteś. I wtedy ja mam sens i moje w grób opadanie i przechodzenie w śmierć, a rozpad, który mnie czyni prochem niepowtarzalnych atomów, jest cząstką twojej paschy. Wędruję więc po wąskim tej ziemi trotuarze. Środkiem biegną pojazdy, odrywają się kosmiczne rakiety. W tym wszystkim jest ruch odśrodkowy. Człowiek, fragment świata uruchomiony inaczej. Ruch ten nie dociera do jądra nieśmiertelności, nie wyzwala od śmierci. Człowiek, fragment świata inaczej uruchomiony. Wędruje więc po wąskim tej ziemi trotuarze, nie odwracając uwagi od Twego oblicza, którego nie odsłania mi świat. Śmierć jest jednak doświadczeniem kresu i ma w sobie coś z unicestwienia. Nadzieją odrywam moje ja, muszę oderwać, aby stanąć nad unicestwieniem. A wtedy zewsząd wołają i nadal wołać będą. Szalejesz, Pawle, szalejesz. Oto zmagam się z sobą samym i zmagam się z tylu ludźmi o mą nadzieję. Mej nadziei nie potwierdza we mnie żadne złoże własnej tylko pamięci. Nadziei w zwierciadle mijania nie odtwarza nic, tylko Twoje przejście paschalne, zespolone z zapisem najgłębszym mego bytu.
I tak jestem wpisany w ciebie nadzieją. Poza tobą istnieć nie mogę. Jeśli własne me ja stawiam ponad śmiercią i wydzieram z gruntu zniszczenia, to dlatego, że wpisane jest w ciebie jak w ciało, które swoją wypełnia moc pod każdym ludzkim ciałem, by zbudować na nowo me ja podjęte na gruncie mej śmierci, konturem tak bardzo odmiennym, a przecież najwierniejszym, w którym ciało mej duszy i dusza ciała zespala się na nowo, by swój byt, dotąd oparty o ziemię, ostatecznie oprzeć o słowo i zapomnieć wszelkiego bólu, jak serce uderzone nagłym wichrem, którego nie udźwignie żaden na ziemi człowiek, a lasy pękają w koronach lub nisko u korzeni. Ten wicher pchnięty twą dłonią staje się oto milczeniem. Atomy dawnego człowieka wiążą prastarą glebę świata, którego dotykam moją śmiercią i ostatecznie przeszczepiam w siebie, by stały się wszystkie Twą paschą, czyli przejściem.